Mikroświat gnejsów sowiogórskich poznajemy za pomocą mikroskopu. Tu widzimy dwie podstawowe konstrukcje. Po lewej stronie mikroskop optyczny polaryzacyjny, w którym ogląda się preparaty przygotowane w postaci tak zwanych płytek cienkich. Jak on jest skonstruowany? Otóż mamy podstawę, którą jest źródło światła, powyżej niego znajduje się kondensor, powyżej kondensora znajduje się stolik obrotowy, za chwilę zobaczymy jego działanie. Na stoliku obrotowym znajduje się preparat, powyżej znajduje się rewolwer z obiektywami, górny polaryzator i okular lub wyjście na kamerę, tak zwany trinokular to się nazywa. Po stronie prawej widzimy lupę binokularną, w której oglądamy okazy makroskopowe w powiększeniu od ośmiu do pięćdziesięciu razy. Znajduje się tam stolik na preparat, następnie obiektyw, tutaj. Powyżej niego znajduje się podziałka, która umożliwia nam albo y, drogę światła do okularów, ewentualnie na kamerę, która znajduje się po lewej stronie. W środku tej części głowicy znajdują się różne pryzmaty, które dają nam powiększenia, których krotność zależy od użycia obiektywów. Tu w tej chwili mamy od zero przecinek osiem do pięciu razy, co daje nam z okularami dziesięciokrotnymi powiększenia od ośmiu do pięćdziesięciu razy. Przyjrzyjmy się bliżej mikroskopii polaryzacyjnemu. Z tyłu w tej skrzynce znajduje się źródło światła. W tym wypadku jest to żarówka halogenowa, pięćdziesięciowatowa. Następnie poprzez tor, który znajduje się w podstawie mikroskopu, światło wędruje przez lustro. Lustro znajduje się tu mniej więcej i idzie do góry do głównej drogi optycznej. Na dole znajdują się filtry. One nam konwertują światło halogenowe, które jest żółte, na takie światło mniej więcej dzienne, tak jak jesteśmy przyzwyczajeni, czyli regulują nam temperaturę barwową. Powyżej niego, tutaj w tym miejscu, znajduje się dolny filtr polaryzacyjny, polaryzator, który uporządkowuje nam światło wchodzące do, na preparat.
Na stoliku obrotowym, który znajduje się tutaj, leży preparat. Ten stolik umożliwia obracanie preparatem o trzysta sześćdziesiąt stopni. Jest to bardzo ważne, ponieważ w przypadku preparatów geologicznych kąty, w których zachodzą zjawiska świetlne w minerałach, ułatwiają ich identyfikację. Powyżej znajdują się, znajduje się rewolwer z obiektywami. W tym wypadku mamy obiektywy o powiększeniu jeden, dwa i dziesięć razy. Następnie mamy polaryzator górny tutaj w tym miejscu, który filtruje nam światło, to które przechodzi z preparatu do góry i następnie wchodzimy w tak zwany trinokular, tu nawet jest poczwórny, bo mamy dwa wyjścia na, na kamerę przemysłową, na aparat powyżej i tutaj są okulary. Okulary są dziesięciokrotne, czyli na przykład obiektyw dwójka raz z tymi okularami daje nam powiększenie dwudziestokrotne. Teraz przyjrzyjmy się obiektywom. Od lewej strony mamy obiektyw o powiększeniu jeden, w środku obiektyw dziesięć i po prawej obiektyw dwa. Istnieje taki stereotyp, że im większe powiększenie, tym mikroskop lepszy. I wcale tak nie jest, ponieważ tak się akurat składa, że że obiektyw jeden jest z nich wszystkich najdroższy. Chodzi o to, że wykonanie takiego pola widzenia szerokiego, które ma być do środka, od środka do krawędzi ostre i ma być jedno, jednorodne kolorystycznie, żeby nie było przebarwień różnych światła, jest skomplikowane. W związku z tym ten obiektyw jedynka, który daje nam powiększenie dziesięć razy, jest najdroższy. Pionowo w dół jest obiektyw dwukrotny, powiększający dwukrotnie, czyli w okularach widzimy obiekt powiększony dwadzieścia razy. Jest to mm, też obiektyw z bardzo górnej półki, ponieważ też posiada wszystkie, mm, wszystkie cechy obiektywu profesjonalnego, planarnego, czyli ostrość od środka do krawędzi jest jednakowa i oświetlenie jest też jednakowe i barwa jest jednakowa. Jest to najlepszy obiektyw do oglądania skał typu gnejsów sowiogórskich, ponieważ widać na nim różnego typu struktury. Środkowy obiektyw jest obiektywem dziesięciokrotnym, też bardzo wysokiej klasy, acz najtańszym z nich wszystkich trzech. Natomiast co ciekawe, o ile po prawej i po lewej stronie widzimy obiektywy firmy Olympus, to w środku mamy obiektyw Nikona. Bierze to się stąd, że standardem w, w mikroskopii jest tak zwany system R M S. Tak samo jak mamy swój system, europejski system telewizyjny, mamy ujednolicony, ujednolicone napięcie w sieci energetycznej, ciśnienie wody powinno być też w miarę ujednolicone, żeby nie było dużych skoków. Natomiast tak samo w mikroskopii jest R M S, czyli Royal Microscope Society. Są to standardy wywodzące się jeszcze z końca dziewiętnastego wieku. Tak, z końca dziewiętnastego wieku mamy tego typu standardy, podobnie jak na przykład rozstaw kolei jest mniej więcej brany z rozstawów kół w rydwanach rzymskich. Tak więc tutaj widzimy sprzęt pochodzący z dwa tysiące czwartego roku, ale na standardach końca dziewiętnastego wieku, czyli przed ponad stu dwudziestu lat. Zaleta jest taka, że praktycznie każdy, do każdego z mikroskopów systemu R M S będą pasować zamienne obiektywy. To czasem bywa powodem pewnych niesnasek ze strony producentów, ale generalnie dla użytkowników to jest bardzo ciekawe, ponieważ sięgając do szuflady ze starymi obiektywami możemy mm, założyć, że będzie to, będzie nam to wszystko do wszystkiego pasować. Na tym urządzeniu zwanym polaryskopem zademonstruję zjawisko polaryzacji. Na samym dole, o tutaj czy tutaj, mamy źródło światła. Jest to najnormalniejszy panel LEDowy, taki używany w kuchni, w bardzo wielu miejscach. Ma on tą zaletę, że jest bardzo ekonomiczny, bo bierze zaledwie trzy waty. Bardzo wydajny. Jeżeli zdejmiemy dolny filtr, to tutaj nam praktycznie prześwietli cały obraz. I dość łatwy w montażu. I teraz na nim został założony polaryzacyjny filtr dolny. To jest to, co widzieliśmy w dolnej części mikroskopu. Teraz na niego założę polaryzator górny. Jest założony polaryzator górny. I teraz dopiero możemy skierować to w kierunku obiektywu i w pewnym momencie nam to pole robi się zupełnie czarne. Tak to mniej więcej wygląda. Jak widać, tutaj nic nie ma. Jeżeli to zdejmę, no to mamy. Tak wygląda polaryzator. Popatrzmy się teraz na to samo zjawisko z góry. Tu niestety widzimy pewien problem. Otóż polaryzacja jest bezwzględna dla wszystkich kawałków kurzu, pyłu zawieszonego w powietrzu. Niestety, mimo długiego czyszczenia nie udaje się tych, e, tych drobinek kurzu całkowicie usunąć. To i tak jest bardzo dużo jak w tym. I znowu, jak widzimy, mamy tutaj źródło światła z jednym filtrem polaryzacyjnym, teraz z drugim i obracając nim otrzymujemy pewną płaszczyznę wygaszania. W pewnym momencie tę płaszczyznę wygaszamy. Teraz mam tutaj u siebie szkło i to szkło włożę do środka. I proszę bardzo, szkło w ogóle nam tutaj nic nie zaburzy, tylko tyle, że na nim są pewne jakieś tam nieczystości, także widzimy, że szkło absolutnie nam nie zakłóca naszego zjawiska polaryzacji.
Teraz mamy dwie substancje na płaszczyźnie polaryzatora. Po jednej stronie widzimy kaboszon wykonany ze szkła imitujący szlif diamentowy, a po drugiej stronie obtoczony kawał kwarcu. Mimo tego, że chemicznie są dokładnie, to jest to samo, dokładnie S I O dwa, czyli tlenek krzemu, to mimo wszystko substancja bezładna, czyli izotropowa, jakim jest szkło, żeby było ciekawe, jest to ciecz. Pamiętajmy, że szkło jest cieczą dla fizyka, a nie ciałem stałym, mimo tego, że nam się wydaje. Natomiast po lewej stronie mamy kryształ kwarcu, który jest strukturą uporządkowaną. Teraz zrobimy taki eksperyment z polaryzacji. Po jednej stronie mamy płytkę szklaną, po drugiej stronie wycięty kawałek kwarcu. Ten kwarc jest wycięty w postaci po skosie zarówno do osi optycznej, jak i do y, powierzchni jego nie są równoległe. I teraz widzimy wyraźnie, że płytka szklana nie przewodzi światła, natomiast y, światło przewodzi ta część kwarcowa. I za pomocą płytki kwarcu, tej, tej szklanej przesunę, obrócę ten kwarc troszkę z boku i postaram się pokazać właśnie, że szkło jest, widać teraz wyraźnie, że szkło jako substancja jednorodna, izotropowa jest w warunkach polaryzacji czarna, jest, nie przewodzi światła. Natomiast kryształy yy, niejednorodne, anizotropowe, tak jak tutaj kwarc w tym wypadku, tą właśnie to światło przewodzą. Ale teraz zobaczmy, co się stanie, kiedy zamiast szkła, które jest substancją jednorodną, włożymy coś niejednorodnego. Na pierwszym, pierwszy ogień pójdzie kryształ górski, kwarc. Jego znamy z gnejsów sowiogórskich, buduje go. On zbudow-, buduje jakby większość, około tam siedemdziesiąt procent masy skalnej. I znowu nakładamy górny polaryzator i obracamy go. Jak widać, ten kwarc przewodzi światło. Szkło, jak widać, nie przewodziło, natomiast kwarc ulega załamaniu tutaj w tym miejscu światło i ten, w tym momencie to pole jest rozjaśnione. Teraz dajmy drugi minerał. Tym drugim minerałem jest kalcyt. Ten kalcyt jest idealnie bezbarwny, bo to jest tak zwany szpat islandzki. On nie jest z gór Sowich, on jest z dalek głębokiego importu. I teraz załóżmy sobie ponownie. Znowu widzimy, że kalcyt przewodzi światło, czyli substancje jednorodne będą dla urządzenia polaryzacyjnego czarne, nieprzeźroczyste, natomiast substancje niejednorodne, anizotropowe będą nam przewodzić światło. To jest istota całego, całego zasady polaryzacji.
Teraz zobaczymy, jak w naszym polaryskopie zachowują się skały. Mamy w tym momencie prawie że skrzyżowane polaryzatory. Zakładamy płytkę i widać, że tutaj nic specjalnie ciekawego się nie dzieje. Ale wystarczy założyć drugi polaryzator, skrzyżować i zobaczyć, że ta płytka skalna, w tym wypadku mamy to do czynienia z pegmatytem o grubości stu mikrometrów, to jest ważne, to jest płytka o grubości stu mikrometrów, daje nam bardzo fajne obrazy. Ze względu na to, że to jest dość duża płytka, możemy ją troszkę obrócić. I znowu, o, widzimy. I teraz różne, różne minerały barwią światło na różny kolor. W tej chwili widzieliśmy płytkę pegmatytu, za chwilę przejdziemy do żyły kwarcowej. W tej chwili na naszym, naszym polu widzenia jest żyła kwarcowa. Tą żyłę, jak widać, też nic tam specjalnie ciekawego. Widać, że są jakieś struktury drobno widoczne tutaj w szczególności. I ją w tej chwili przesłonimy polaryzatorem. Proszę zobaczyć. Świat zmienia się zupełnie. I w tym momencie zasymulujemy to, co dzieje się pod mikroskopem polaryzacyjnym. Obrócimy jakby stolikiem i pokażemy, jak to wszystko wygląda. Pod naszym polaryskopem znajduje się teraz płytka gnejsu sowiogórskiego. Ta płytka wykonana już jest w standardzie takim światowym dwudziestu mikrometrów, czyli kwarce tutaj są szare, e, takie stalowe, widoczne są skalenie i między nimi znajdują się liczne blaszki biotytu. Teraz dla odmiany widzimy płytkę granitową. Płytka też wykonana w standardzie dwudziestu mikrometrów i różni się ona od gnejsu tym, że przede wszystkim te kryształy są bezkierunkowe, no i niewidoczny jest biotyt. Jeżeli jest, to jest w ilościach tylko niewielkich, natomiast gnejsy sowiogórskie charakteryzują się bardzo dużą zawartością biotytu. To hornblendy czy amfibolit. Jest to skała metamorficzna, która powstała w wyniku przeobrażeń skał zasadowych. Skała, skałę charakteryzuje piękny zielony kolor i tu widzimy właśnie takie duże kryształy hornblendy. Taką skałę można spotkać w wielu miejscach jako skałę żyłową, przecinającą gnejsy sowiogórskie, ale przy tak znalezienie fragmentu o tak dużych kryształach jest bardzo rzadkie. Teraz mamy z Doliny Bystrzycy skałę zbudowaną głównie z minerału zwanego staurolitem.
Dolina Bystrzycy znana jest ze swoich fantastycznych odsłonięć. Niestety bardzo dużo z nich w tej chwili jest niedostępnych. Zostały albo zabudowane, zapełzły lub znajdują się na terenach prywatnych. Tu jest między innymi właśnie z takiego archiwalnego odsłonięcia skała werlitowa, czyli zaliczająca się do skał głębinowych, płaszczowych takich nawet. Na tym fragmencie widzimy skałę tektoniczną, gnejs sowiogórski zmielony do postaci mylonitu. Mylonit jest skałą metamorficzną, ale polegającą na tym, że ziarna, kryształy kwarcu są utarte na, na sucho. W niektórych miejscach występuje wtórna rekrystalizacja kwarcu, to widzimy w środkowej części preparatu. W tym jest widoczny również